Północ. Oczy milionów ludzi wpatrzone są w tarcze zegarów. Wybuchają kolorowe fajerwerki. O tej porze przekraczamy niewidzialną granicę czasu. Do historii przechodzi jeszcze jeden rok, a my gromadzimy się, aby Eucharystią powitać nowy rok, nowy czas, który w swej dobroci daje nam Bóg, bo Jego jest czas, potęga i panowanie. Stajemy przed niewiadomą naszych losów. Rozpoczynamy jakby nową drogę, dlatego szukamy przewodnika na pomoc i opiekę, na którego można będzie liczyć. Kościół, mądra i troskliwa matka, zawierza nas w tej godzinie macierzyńskiej opiece Świętej Bożej Rodzicielki, której święto dzisiaj, 1 stycznia, obchodzimy. Już Sobór w Efezie w 431 roku ogłosił dogmat, że Maryja jest Matką Bożą, Theotokos. Nad Dzieciątkiem pochylona, z taką samą troską i miłością pragnie wziąć nas wszystkich pod swoją obronę. W Europie, a także i w Polsce, nad bramami wiodącymi do miast oraz nad bramami domów umieszczano często wizerunki Najświętszej Maryi Panny, aby jej opieka i błogosławieństwo Chrystusa towarzyszyły tym, którzy wychodząc czy też wstępując w mury miasta, Matkę Bożą mieli za przewodniczkę. Matka Najświętsza staje dziś na początku drogi Nowego Roku. W Ewangelii czytamy, że pasterze udali się z pośpiechem i znaleźli Maryję. Dopiero potem dostrzegają niemowlę leżące w żłobie. Stało się więc, że Maryja jest jakby bramą prowadzącą do Jezusa. Tutaj na Jasnej Górze, gdzie jesteś, Matko, obecna w cudownym wizerunku o twarzy czarnej, pociętej mieczami w bliznach, jak polska ziemia, tak często zagubieni odnajdują Chrystusa i wiarę.
Gdyby mogły przemówić konfesjonały, posadzki i ściany, gdyby tu stanęli żywi świadkowie nawróceń, spowiedzi, odnalezionej wiary i celu życia, ujrzelibyśmy wielki tłum tych, którzy jak przez bramę, przez Twoje wstawiennictwo, Matko, dostąpili tej łaski, której na Twoją prośbę udziela miłosierny Jezus. Od tego kościoła jaśniącego na wzgórzu biła nadzieja, której dawno nie zaznał. Otucha, której na próżno szukał. Siła niepokonana, na której chciał się oprzeć. Wstąpiło w niego jakby nowe życie. Tak mówi Henryk Sienkiewicz o Kmicicu przebywającym na Jasnej Górze. Dzisiejsza uroczystość kieruje nasze myśli w stronę wszystkich matek i tajemnicy macierzyństwa. Dziękujemy Wam, kochane nasze matki, za życie i wychowanie, za skarb wiary świętej, za miłość, za chleb, za to, że byłyście z nami, że jesteście z waszymi dziećmi. Czy błogosławiony, a wkrótce święty papież Jan Paweł II znał tajemnicę swoich narodzin? Mama Emilia, mimo diagnozy lekarskiej, że nie urodzi żywego dziecka, a sama też może przypłacić to życiem, podjęła decyzję. Urodzę. 18 maja 1920 roku płacz zdrowego i silnego synka zmieszał się z litanią śpiewaną w wadowickim kościele. A Konopnicka przypomina nam o roli i miłości matki. Ojczyzna moja to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce i poznałem Boga. Gdzie ojciec, bracia i gdzie matka miła w mowie ojczystej pacierza uczyła.
Na nowy rok i nowe lata potrzeba tak bardzo takich ojców i takich polskich matek. Uczcie swoim życiem z wiary, modlitwy, ukochania Boga, ludzi i Ojczyzny. Święta Boża Rodzicielko, módl się i błagaj o to Bożego i Twojego Syna. Wspieraj, prowadź, dodawaj otuchy i sił. Weź w opiekę naród cały, każdą rodzinę i każde dziecko. W duchu i klimacie wspaniałego jasnogórskiego koncertu kolęd góralskich prosimy. Pobłogosław Boże z wysokiego nieba, co by naszej Polsce nie zabrakło chleba, nie zabrakło chleba, nie zabrakło goruli, ani tej miłości do naszej matuli. Amen. Wyznajmy.